Katrkov w ogniu. Część pierwsza. Katrkov, dwa tysiące dwudziesty ósmy rok, dwunasta dwadzieścia trzy. Mieszkanie Kiriła. Ciemne chmury obejmowały całe miasto. Lekko kropiło, co można było zauważyć na szybach. W Katrkowie sytuacja robiła się bardzo zła. Miasto zostało spustoszałe. Nikogo na ulicach nie było. Wcześniej ludzie tłumnie wychodzili. Przez pewien okres było spokojnie, lecz do czasu. Coś się wydarzyło. Niestety nie wiadomo co. Kirił wstał z łóżka, przeciągnął się tym samym ziewając. Podszedł do ekspresu do kawy, wsypał zmielone już ziarna, nacisnął przycisk zasilania. Zero reakcji. Co jest? Zepsute? No nic, trzeba będzie tradycyjnie w czajniku, powiedział. Ściągnął czajnik z suszarki. Leżał tam nieużywany wieki. Podłożył go pod kran i napuścił wody. Postawił na kuchenkę, a następnie odpalił gaz. Poszedł do salonu i usiadł w fotelu. Sięgnął po pilota. Chciał włączyć telewizor. Nie działał. Cholera jasna. Poddenerwowany krzyknął. Wziął telefon. Zero zasięgu. Co tu się dzieje? Powiedział. W tym momencie na zewnątrz rozbrzmiał się ogromny huk i parę wystrzałów. Kirił wyleciał na balkon. Mieszkał na piątym piętrze w bloku. Na dworze nie było nikogo, do tego była gęsta mgła. Co tu się odwala? Mocno zdziwiony powiedział. Zza jednego z bloków wyleciał ktoś, kto po ubiorze wyglądał jak bezdomny. Biegł bardzo szybko. Znowu rozbrzmiał się kolejny wystrzał i owy bezdomny padł, z którego po chwili zaczęła lać się krew. Spokojnym ruchem zza tego samego bloku wyszedł podobnie ubrany gość. W rękach miał broń. Przykucnął przy trupie i zaczął go przeszukiwać. Wyciągnął jedzenie i jakieś śmieci. Schował wszystko do torby, po czym uciekł. Od razu Kirił zamknął balkon i podszedł do szafy. Rozsunął ubrania na lewo oraz prawo. Wsadził kluczyk, przekręcił go i otworzył schowek. Wyciągnął wielką walizę. Następnie położył ją na łóżku. Po wklepaniu kodu ukazał się cały jego arsenał. Wyjął emkę oraz małą torbę. W niej znajdowały się dodatki takie jak tłumik, celownik i chwyt przedni. Po zamontowaniu ich na broni zaczął ładować magazynki.
Anna miała być u rodziców, muszę do niej się dostać jak najszybciej, powiedział pospiesznie Kirił. Założył na siebie kamizelkę kuloodporną, do plecaka spakował jedzenie, wodę i inne najpotrzebniejsze rzeczy. Złapał z barku zdjęcie Anny i podszedł do drzwi. Kończył ubierać buty, gdzie nagle za drzwiami coś usłyszał. Dawaj tutaj, ktoś szepnął za drzwiami. Kirił odsunął się od drzwi i szybko schował się za drzwiami do salonu. Drzwi po momencie wyleciały z zawiasów z hukiem. Gości było dwóch. Mieli kałachy w rękach z magazynkami małej pojemności, a do tego bronie wyglądały, jakby owalił je kornik. Byli dosłownie ubrani jak tamten bezdomny. Bandyci się rozdzielili. Jeden polazł do kuchni i zaczął przewalać lodówkę i szafki. Drugi zaś zaczął wchodzić powoli i ostrożnie, rozglądając się do salonu, w którym był Kirił. Bandyta, będąc przy regale, zaczął pakować cukierki z talerza do torby. Kirił wolnym krokiem zaczął podchodzić do niego. Będąc już blisko niego, nagle zaskrzypiała podłoga. Bandyta się odwrócił i tym samym dostał kolbą w łeb. Padł na ziemię. Drugi to usłyszał, zaczął wołać. Co tam się dzieje? Drze się bandyta. Wcelowany w salon zaczął podchodzić. Metr przed drzwiami zobaczył ciało. Kto tu jest? Wyłaź! Krzyczał bandyta. I nagle zza ściany na podłogę wśliznął się Kirił, waląc serię do bandyty. Przedziurawiony spadł na plecy. Kirił dyszał, wstał i podszedł do ogłuszonego bandyty. Wziął wazon z kwiatami i wylał na niego wodę. Ocucił się i przerażony zaczął szukać swojej giwery, ale Kirił stanął nogą na jego rękę. Uspokoił się po chwili. Coś za jeden? Zapytał Kirił. Wal się, odpowiedział, po czym splunął Kiriłowi w twarz. Kirił zdenerwowany zdjął nogę z jego ręki. Wsadził rękę do torby bandyty i wyjął nóż. Przyłożył go bandycie do gardła i zapytał. Zapytam jeszcze raz. Coś za jeden. Ten nic nie odpowiedział. Kirił wziął jego kałacha, wyciągnął z niego magazynek, opróżnił komorę. Podszedł do drzwi wyjściowych i rzucił bandycie kałacha. On złapał go i zaczął szukać w torbie magazynka. Znalazł jeden, wsadził do gniazda, miał już przeładować, ale w tym momencie Kirił rzucił w niego nożem, który wbił mu się w brzuch. Bandyta zaczął jęczeć. Kirił spojrzał się tylko na niego i wyszedł z mieszkania. Drzwi od wszystkich mieszkań były powywalane.
Po czasie był już na dole przy drzwiach wyjściowych z bloku. Usłyszał huk na górze. Kirił przeszedł przez ulicę i podbiegł do swojego garażu. Otworzył go i wsiadł do samochodu. Wsadził kluczyki do stacyjki i przekręcił. Auto odpaliło. Wyjechał ze środka i z piskiem opon pojechał do rodziców. Kirił Iwanow ma trzydzieści cztery lata. Jest specjalnym operatorem wojskowym. Jest dobrym, niezawodnym strzelcem, a profesja jego to czyszczenie budynków. Wszystkie jego akcje zakończyły się pomyślnie. Jest w tym bardzo dobry. Ujmując, jego praca jest jego pasją. Kirił zauważył stację paliw i postanowił się tam zatrzymać. Wysiadł z samochodu, wziął w ręce broń i podszedł do budynku, licząc na to, że znajdzie jakąś żywność. Otworzył drzwi, a to, co tam zobaczył, to kompletny chaos. Wszystko porozwalane, na środku stała beczka, w której płonął ogień, a nad nim ręce trzymał pewien starzec. Kirił opuścił broń i spokojnie podszedł do starca. Wiecie może, co się tu dzieje? Spytał Kirił. A, świat się kończy. W trakcie protestów rozpętała się krwawa rzeź, strzały, wybuchy. Elektrownie zostały zniszczone, wszystko przestało funkcjonować. Ludzie pozamykali się w domach. Transport żywności został wstrzymany. Sklepy są okradane, gdzie później przez pustki ludzie chodzą po domach i okradają je, przy czym w większości zabijają osoby spotkane w środku. Odpowiedział starzec. A wiadomo, kto zaczął to wszystko? Spytał Kirił. Podobno to rząd. Do Katrkowa przybyła jakaś tajna amerykańska jednostka, która ma coś stąd wynieść, ale nikt nie wie co, odpowiedział starzec. Dziękuję, powiedział Kirił, przy czym wyjął z plecaka konserwę i wręczył starcowi. Dziękuję, trzymaj się, młody człowieku, odpowiedział radosny starzec. Kirił do domu rodziców miał jeszcze do przebycia trzy kilometry. Wsiadł do auta i pojechał dalej. Deszcz nasilał się i słabnął. Do tego zerwał się mocny wiatr. Wycieraczki chodziły nieustannie. Szyba po każdym przejechaniu zalewała się wodą, co zmniejszało widoczność. Za jednego z bloków wybiegła kobieta, trzymająca coś w rękach. Kirił zaczął mocno hamować, ale kobieta nie zauważyła samochodu i wpadła na maskę, wgniatając ją oraz niszcząc przednią szybę. Samochód stanął.
Cholera! Krzyknął Kirił. Wybiegł z samochodu i zaczął ruszać kobietą. Wstawaj, proszę! Krzyczał Kirił. Ona nagle jak porażona odskoczyła, a z zawiniątka wyjęła stary, zardzewiały rewolwer. Ręce do góry, powiedziała kobieta. Kirił ani nie drgnął. Trzymała palec na spuście i zaczęła go powoli naciskać. Odłóż go, powiedział spokojnie Kirił. Jej zaczęła drżeć ręka. A, pieprzyć to, krzyknęła i rzuciła rewolwerem o ziemię. Od razu uciekła tam, skąd wybiegła przed samochód. To miasto wyglądało jak po przejściu tsunami. Pełno śmieci, poniszczone lub całkowicie spalone pojazdy. Kirił po pieszej wędrówce w końcu stanął przed domem rodziców. Drzwi były otwarte. Wszedł do środka. Było tam pusto. Większość rzeczy zniknęła, a reszta leżała porozrzucana po podłodze. Podszedł do stołu w kuchni, podniósł obrazek. Przetarł go rękawiczką. Na nim był sam mały Kirił na wakacjach na wsi u dziadków. Fajnie to wspominał. Kirił, wstawaj! Chodź! Krzyczał dziecięcy głos. Młody Kirił otworzył oczy. Chodź, uciekamy, właściciel idzie, krzyczał. Zerwał się, wziął koszyk z jabłkami i zaczęli uciekać z sadu. Ten dzieciak, co krzyczał do Kiriła, nazywał się Olgierd. To jego kuzyn o dwa lata starszy od niego. Byli oni na ekspedycji po jabłka w sadzie. Zasiedzieli się, bo była piękna, słoneczna pogoda. Kirił spał pod drzewem. Kiedy już mieli przeskakiwać przez ogromny płot, właściciel sadu zaczął się drzeć. Stać wy bachory jedne, zaraz spuszczę wam porządny wpierdziel. Dawaj, przerzuć jabłka przez górę i wchodź. Kirił tak zrobił. Będąc w połowie drogi na płocie, właściciel sadu złapał Olgierda i cisnął nim o ziemię. Kirił miał zaledwie dziesięć lat i nie miał jak pomóc Olgierdowi. Właściciel sadu zaczął policzkować obezwładnionego Olgierda na ziemi. Kirił, nie zastanawiając się, zeskoczył z płotu, wziął kamień wielkości dłoni i cisnął nim w głowę właściciela. On tym samym padł, złapał się za głowę i zaczął stękać. Szybko, idziemy! Krzyknął Kirił. Pomógł wstać swojemu kuzynowi i przeszli przez płot, tym samym uciekając do dziadków do domu. To były czasy, powiedział uśmiechnięty Kirił.
Kirił wziął broń do rąk. Pewnie bandyci, pomyślał sobie. Są na drugim piętrze. Mówiąc to, zaczął powoli wchodzić po schodach. Na górze zobaczył czterech żołnierzy przeszukujących pomieszczenie. Kto wy? Krzyknął wcelowany Kirił. Oni znieruchomieli. Nikim i wszystkim. Po chwili odpowiedział jeden z nich. Olgierd? Zdziwiony Kirił zapytał. Jeden z żołnierzy się odwrócił i to był Olgierd. Kirił opuścił broń i podszedł do niego. Podali sobie ręce, klepiąc się po plecach. Co ty tutaj robisz? Zapytał Kirił. Szukamy, powiedział Olgierd. Ale czego? Tutaj w domu rodziców? Zaciekawiony spytał. W tej okolicy jest pewna walizka, w której są informacje, które nie mogą się dostać w łapy U S C E, odparł Olgierd. Nasz rząd chce zataić, co ich ludzie zrobili z naukowcami, którzy opracowywali coś w laboratorium i nie chcieli, żeby to coś się powiodło. Rząd potajemnie właśnie najął U S C E do tego, aby ten projekt zniknął, ale pojechali na własnych zasadach. Zamiast zniszczyć projekt, to zrobili jedną wielką rzeź. Strzelali do naukowców jak do kaczek. Jeden z naukowców wszystko nagrał. Udało mu się uciec i schował to gdzieś w jakiejś walizce. U S C E chce to zniszczyć, żeby nikt się o tym nie dowiedział, o ich wyczynach. Ludzie protestujący na ulicach to były rodziny naukowców. Paru członków z U S C E rozpoczęło strzelaninę, dodali jeszcze do tego, że unieruchomili elektrownie i inne rzeczy, przez co nie ma prądu i zasięgu. Również zakazali wjeżdżania oraz wyjeżdżania z miasta. Ludzie potem zaczęli się zabijać nawzajem, żeby przeżyć. Chodzi o żywność przede wszystkim. No dobra, my tak gadu gadu, a walizka sama się nie znajdzie. To jak pomożesz nam? Spytał Olgierd. Wpierw powiedz, czy są tu moi rodzice. Miała być z nimi Anna, powiedział Kirił. Nie martw się, są w bezpiecznym miejscu. Są w naszej bazie, powiedział Olgierd. Dobrze, w takim razie pomogę wam, odparł Kirił. Koniec części pierwszej. Dalszy ciąg nastąpi.